Cześć, jestem Bart i muszę przyznać, że od dłuższego czasu z zainteresowaniem obserwuję rozwój firmy Xiaomi na polskim rynku. Sam posiadam kilka sprzętów tego producenta, na przykład genialny moim zdaniem oczyszczacz powietrza i elektryczną maszynkę do golenia. Do zakupów produktów tej marki zachęca świetna specyfikacja sprzętowa, jakość wykonania, no i cena. Dlatego też z dużym zaciekawieniem podszedłem do testu kompaktowego Xiaomi Mi 9 SE, który pomimo, że jest ze średniej półki, to bardzo blisko mu do flagowców, na przykład do jego większego brata, czyli Xiaomi Mi 9. Sprawdźmy więc, czy warto go kupić. Podczas gdy na rynku królują coraz większe smartfony, do życia wraca stare określenie telefonów, czyli cegła. Xiaomi przy projektowaniu tego modelu poszło w przeciwnym kierunku, dzięki czemu jest poręczny i wygodny w użytkowaniu. Rozmiar ekranu to prawie 6 cali, a więc porównywalnie do rozmiarów iPhone'a 10s. Wyświetlacz w Mi 9 SE wykonany jest w technologii Super AMOLED i oferuje rozdzielczość Full HD+. Ma on świetne odwzorowanie kolorów, jest bardzo jasny i wyraźny. Ekran pozwala na znaczną personalizację wyświetlanego obrazu, w tym to, co uważam za bardzo ważne. Ustawienie filtra światła niebieskiego, który chroni nasze patrzałki przed zmęczeniem. Zarówno przód, jak i tył wykonane są ze szkła, a boki z aluminium. Trochę zachowawczo, ale dzięki temu klasycznie elegancko. Plecki telefonu na pewno zostaną docenione przez panie, ponieważ świetnie zastępują one lusterko, chociaż mi też się zdarzyło kilka razy z niego skorzystać. Niestety z tego samego powodu obudowa zbiera odciski palców, dlatego warto skorzystać z etui, który to zmyślny producent dołączył do zestawu. Należy pamiętać, iż Mi 9 SE nie jest w pełni wodoodporny, więc do wanny lepiej zabrać ze sobą książkę. W ekranie umieszczony jest optyczny czytnik linii papilarnych. Jak sami widzicie, działa całkiem sprawnie. Dodatkowo ukryty w notchu aparat selfie pozwala na odblokowanie ekranu za pomocą twarzy. I działa to bez zarzutu, chyba że jesteśmy w wyjątkowo ciemnym miejscu. Telefon napędza ośmiordzeniowy procesor dedykowany dla smartfonów ze średniej półki, czyli Snapdragon 712. Model, który dostałem do recenzji, ma na pokładzie 64 GB wbudowanej pamięci. Na rynku dostępna jest też wersja 128 GB, która jest droższa o około 100 zł. Wydatek ten może okazać się konieczny dla osób przyzwyczajonych do gromadzenia dużej ilości danych. W Mi 9 SE zabrakło slotu na karty microSD. Na osłodę Xiaomi oferuje nam za darmo 5 GB miejsca w chmurze. Oczywiście możecie dokupić więcej. Nie zabrakło natomiast obsługi dwóch kart SIM, więc spokojnie możecie używać telefonów do celów prywatnych i służbowych.
A jeśli często zapominacie zabrać swój portfel z domu, to na pewno ucieszy Was fakt, że telefon posiada funkcję NFC, którą możecie wykorzystać do płatności mobilnych. Jeśli poza gotówką często zawierusza się Wam pilot do telewizora, a nie chcecie przegapić kolejnego odcinka Mody na sukces, to na górnej ramce umieszczony jest emiter podczerwieni, dzięki któremu po krótkiej konfiguracji Mi 9 SE zmienia się w uniwersalnego pilota. A Wy możecie w spokoju śledzić losy domu Mody Foresterów. Bateria wystarczy Wam spokojnie na jeden dzień pracy, a bardziej oszczędnym nawet do 2 dni. Telefon korzysta z funkcji szybkiego ładowania, dzięki której naładujecie go do pełna w 1,5 godziny. Z przodu mamy bardzo dobry aparat do selfie, który robi zdjęcia z efektem bokeh, czyli z rozmytym tłem. Jeśli nie jesteśmy zadowoleni ze swojego wyglądu, zawsze możemy dodać sobie makijaż, zmodyfikować kształt twarzy, a nawet dodać refleksy świetlne na oczach. Modyfikacja parametrów jest bardzo łatwa i intuicyjna. No i nie dziwne, skąd tyle rozczarowań na randkach z Tindera. Z tyłu mamy 3 obiektywy wraz z matrycami od Sony, czyli jakby nie patrzeć z wysokiej półki. Główny obiektyw to 48-megapikselowa matryca, dzięki której zrobimy bardzo wyraźne, pełne detali zdjęcia. Polecam Wam przełączyć się na tryb 12-megapikselowy, ponieważ wtedy fotografie będą wspierane funkcją HDR i sztuczną inteligencją, która wyręczy nas w dostosowywaniu odpowiednich parametrów aparatu. Drugi obiektyw pozwala nam na dwukrotne optyczne przybliżenie obrazu, natomiast ostatni to szerokokątne szkło przydatne do fotografowania architektury, krajobrazu lub ciasnych przestrzeni. Obiektyw ten trochę zniekształca krawędzie obrazu, ale do tego przyzwyczaili nas już praktycznie wszyscy producenci. Interfejs aplikacji fotograficznej jest przyjazny dla użytkownika, ale dopiero jak rozkminimy, do czego służą ikony widoczne na ekranie. Póki co przełączanie się między obiektywami jest niepotrzebnie pokomplikowane, ale może rozwiąże to następna aktualizacja systemu. Aplikacja zawiera różnorodne gadżety, od poziomicy, która pomoże nam w ustawieniu idealnego horyzontu, aż po opcje typu wydłużanie nóg, zmniejszenie głowy czy talii. Na pewno część z Was kojarzy z internetu nieudolnie wyfotoshopowane zdjęcia modelek. Mogły tego uniknąć, gdyby korzystały z Xiaomi Mi 9 SE. Na pokładzie znalazł się również tryb nocny, który nieco poprawi Wasze zdjęcia wykonywane po zachodzie słońca, ale nie będzie zbawieniem podczas czarnej jak smoła nocy. Jak wyglądają fotki po zmroku? Zobaczcie sami. Pierwsze zdjęcie zrobiłem bez trybu nocnego, a drugie już z jego wykorzystaniem. Jak widać, czasem może to uratować Waszą fotę. Gdy zapytacie mnie, co jest najfajniejsze w tym urządzeniu, czy są to dobre podzespoły, świetny ekran AMOLEDowy, płynne działanie, to odpowiem, rzeczywiście to są bardzo duże plusy tego telefonu. Ba, dzięki nim mam prawie takie poczucie, jakbym korzystał z flagowca. Ale dla mnie największym jego atutem są rozmiary. Bo zdążyłem już zapomnieć, jak to jest mieć smartfon, który nie dość, że jest lekki, to jeszcze pozwala na obsługę jedną ręką.
Jest to bardzo wygodne, zwłaszcza gdy ktoś, podobnie jak ja, ma małe dłonie. Pierwszy moment, w którym doceniam kompaktowość Xiaomi Mi 9 SE, to gdy zabieram go ze sobą na dwór albo na pole. Pozdrawiam Krakusów. Łatwo wsuwam go do kieszeni, zamiast upychać na siłę, tak jak w przypadku dużych smartfonów. Dzięki temu swobodniej się czuję, a telefon nie odznacza się na spodniach, co czasem dziwacznie wygląda. Podobnie jest w przypadku chowania go do bocznej kieszeni kurtki czy marynarki. To, że znajduje się tam telefon, jest niewidoczne, a my sami nie czujemy zbytnio jego ciężaru. Jadąc autobusem nie muszę wybierać między trzymaniem się poręczy a obsługą telefonu. Jestem też pewny, że nie wypadnie mi z ręki przy większych turbulencjach, gdy kierowca zechce poczuć się jak bohater filmów Szybcy i Wściekli. Różnicę czuję nawet w aucie. Moja półka nie zmieści telefonu większego niż 6,3 cala, natomiast Xiaomi Mi 9 SE mieści się idealnie i nie muszę się bać, że będzie wszędzie latać po samochodzie. Podczas grania można czasem odczuć, że mamy mniejszy ekran, co może przeszkadzać, zwłaszcza w strzelankach, gdzie kontrolki do sterowania rozlokowane są na ekranie. Mimo wszystko gra się na nim bardzo dobrze, a do tego mamy funkcję Game Speed Booster, która podnosi wydajność telefonu w waszych ulubionych pykaczach. Ostatnią zaletą, jaką zauważyłem w Mi 9 SE, jest jego kształt, który jest idealnie dostosowany do pracy z gimbalem. Gdy chcę nagrywać nim filmiki, zamocowanie go w moim Osmo Mobile jest naprawdę łatwe i szybkie. Przy większych smartfonach wyważenie stabilizatora jest bardziej problematyczne. Xiaomi stworzyło bardzo udany telefon, który pomimo iż desygnowany jest do średniego segmentu, bardzo zbliżył się do wyższych modeli, a to wszystko dzięki przemyślanej specyfikacji. Na uznanie zasługuje świetny ekran, wydajny procesor i aż 6 GB pamięci operacyjnej, 3 obiektywy, chip do płatności zbliżeniowych NFC, tryb gamingowy oraz skaner linii papilarnych w ekranie. Brak wodoodporności i portu na karty microSD rekompensuje nam nie tylko dobra cena, ale także poręczne rozmiary telefonu, co z pewnością docenią cegłosceptycy. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o tym smartfonie i zobaczyć zdjęcia, jakie robi, to koniecznie wejdźcie na mój profil na Facebooku i Instagramie. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!